Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. E, Kolejny punkt na ma- kulinarnej mapie Wrocławia dzisiaj em, jest e, to pizzeria e, Piec na Szewskiej. Em, Pizzeria nawiązująca do smaku i też do, do pi- wyrobu pizzy neapolitańskiej. Zobaczymy, jak będzie ona smakowała, bo jak zapewne wiecie, mm, miałem okazję być w dwóch najlepszych pizzeriach na świecie, w pizzerii Gino Sorbillo i w pizzerii Da Michel, więc y, myślę, że y, mam porównanie i zobaczymy, jak w porównaniu wypadnie ta pizzeria w Polsce. Widzę, że cienkie ciasto, pizza zgodnie tutaj z zapewnieniami y, tego, co jest napisane na kartce, w piecu w czterystu stopniach pieczona, y, sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu sekund tylko, więc tak jak powinno być. Zobaczmy teraz, jak cienkie jest to ciasto. Oj, dobra. No, myślę, że dość dobre. I teraz, no to już wam pokazywałem, więc nie będę tłumaczył. Bierzemy, ała, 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 gorące. E, mam pizzę cztery sery, e, mozzarella, e, provolone, mozzarella, provolone, parmezan i gorgonzola. I spróbujmy. Smacznego. Ała, gorąca. Dobra, za chwilę druga próba. Ach, jak ja lubię odwiedzać różne restauracje, próbować nowych smaków. No to tak, generalnie podsumowując, no nie zjadłem całej tej pizzy, to tak powiem, bo naprawdę była bardzo duża. Mimo że to ciasto takie cieniutkie, iście neapolitańskie, no to nie dałem rady. Ale wracając do opinii, powiem tak, moja pizza była troszeczkę chyba przekombinowana. Nie taką wziąłem, jaką powinienem, ponieważ jak wszyscy wiemy, prawdziwa neapolitańska włoska pizza powinienem wziąć margaritę lub marinarę. No, zapomniałem trochę o tym, moje cztery sery były troszeczkę niedosmaczone, było mało sosu, ale moja mama miała margaritę, więc zapewniam was, że była bardzo dobra, dlatego przyjdźcie tutaj koniecznie na ym, włoską margaritę lub marinarę, bo naprawdę na tym się znają i te pizze smakują jak w Neapolu. Reszta to tylko dodatek, jeśli chcecie, spróbujcie. Ja polecam wam y, Pizzerię Piec na Szewskiej, e, bo naprawdę można tu przypomnieć sobie, jak się było w Neapolu. Ja rzeczywiście sobie przypomniałem, nawet po wystroju tak delikatnie, więc em, to chyba tyle z mojego podsumowania. E, ja Wam dziękuję za ten dzisiejszy odcinek. E, Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki za oglądanie. E, Zostawcie łapki w górę, subskrypcję. A na teraz, na dzisiaj to tyle. Dzięki i pa!